Acknowledged that every now and again a situation arises that defies explanation. And so it was with the ascension of the Third Street Saints. When the Saints made their presence known
Nagrywasz?
Nie!
in 2006, they were decried as
Czyli, że tak.
Może.
young pretenders to the throne.
Ok.
The people were confused.
Dobra, czytamy.
Were the Saints sociopathic killing machines hell-bent on destruction, or packish rogues looking murk and frenzy?
A może tylko, że nie łobuzami.
The Saints needed clarity of purpose.
Łobuzami! A nie!
Eri!
Potrzebujemy jednego dialogu, więcej zabawy, mniej zabójstw z litości.
More fun,
A, dobre.
this simple choice revitalized the Saints, transforming them from a degenerate street gang to pop culture icons. But even then, the Saints were not satisfied.
Kurtula.
For it's one thing to be revered as a hero, it is another to be a hero. And that, my friends, is where our journey begins.
Okej. To rozumiem, że... Ale zarąbisty początek.
Jaka muza.
Yes, baby! Ooh, baby.
<laughs>
<laughs> Co ty myślisz, że tego nie znam? <laughs>
Co?
No muzyka znam.
Ty, to jest Sandy. Sandy, czy jak tam już było? <laughs>
Assassination.
Can we go back to the part about this being a setup?
It's not a setup. The intel is good.
You trust this lady?
Asha's one of the good guys. Oleg knows.
Asha!
Yeah, baby.
LOL, wytyfy.
Ooh, baby. That is Wonder Night.
A, jebałem się malinami.
Ej, ta muzyka jest z lat 50.
<laughs>
Ej, serio, ja ją lubię, ona była w Mafii dwójce.
Kozacka jest.
Ej, kurde, głośno.
Ja se ściszyłem.
I na ryj jej tak.
<laughs>
3 minutes behind schedule. We need to move.
Ej, poczekaj teraz, jak będziemy grali, okej? Bo sobie ustawienia sobie to gram.
No.
Sorry, this is a counter-terrorist operation or Saints Row.
Mamy 3-minutowe spóźnienie. Zapierdalamy na lekcję.
I'm shy.
Co?
Asha Odekar, follow me.
Nie wiem.
<laughs>
Jak ze sklepika wzracasz, mamy 3-minutowe spóźnienie. <laughs>
Dobra. Kurde no. <laughs>
We're here. Didn't expect business.
I wanna be rich.
We know what's at stake.
I wanna work.
I don't
<laughs>
Look, lady, this motherfucker knows how to get shit done.
beach. I wanna work. <laughs> Dobra.
Jedziemy.
Pikacz.
My tech guy bought us a 10-minute window. If we move fast, we'll only need to worry about the guards on foot.
10 minut.
How many of those are there?
Ilu ich tam jest?
Don't know about the numbers I saw, but there are about 8 marching the
Wtortyś tu.
W chuj.
perimeter. On my signal.
<laughs>
I jeszcze więcej.
Oh,
No to a ten kurde szarżuje na nich. One man army.
Demoman.
A tam 500 takich czołgów przyjeżdża, on sam sobie biegnie.
<laughs> Pojebany.
Siada, bo nie. Jaki tanker. Pierdzielony. <laughs> O fuck.
Jakbym mu takie jaja przyczesnął.
Nie jego sprawa.
<laughs> Ej, no już by go zajebali, jakby chcieli. <laughs> Kozak. LOL, to była czarna skrzynka Stefa.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Black box.
Too much for subtlety. Don't worry about it, honey. Subtlety is not really our thing. Come on, this way.
Jezu, jak ona wygląda za żandy, jaki ładny. <laughs> No.
Brzydki, nie? O, i będą teraz work robić. Dejwona work.
Jest, będziemy grać.
To poczekaj sobie ustawienia na ogar.
Szpile!
<laughs> Będziemy ciulać szpilę. Jezu, Jezu, Jezu. O.
Base, are you there? What are we walking into?
Bejze.
Będziemy tymi zamaskowanymi frajerami.
Kim ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
On its way.
Ty jesteś po prawej?
No jeszcze. Nie wiem, chyba.
Kinsey, be nice.
Kinzi, to ta suka z trójki.
Kinzi.
Really family tradition and a key member of our
Kinzie. Kinzie!
Kina. <laughs>
<laughs> Podobna w sumie.
past is past. We are all working together now.
Ej, to poczekaj chwilę, okej?
Let's focus on the job.
No to szybko. Rusz dupsko.
Hold that thought, Matt.
Gdzie mam celownik?
Nie ma celownika, rusz dupsko.
No czekaj chwilę, stój!
No to rób to szybko i chodź.
Ty masz zatrzymaną grę?
No.
Aha, to poczekaj chwilę. A ty nagrywasz, nie?
No nagrywam właśnie ten dźwięk, nie
Ej, ale...
A malina. Dobra.
Dobra, czekaj, dam na średnie, zobaczymy, jak będzie śmigało.
Ja dam na 40.
Czemu dam F1?
Dobra, dawaj.
Czekaj, dam auto wykrywanie. I co mi da? No jakie ultra!
No dawaj! Nie baw się teraz grafiką.
No już!
Dźwięk zmieniaj i dawaj. No.
Śmigam. O, ja pierdzielę!
Zabij terrorystę.
Czekaj, ja chcę! Ja chcę!
Chodź.
Czekaj, zabij... Aha, to nie ten. <laughs> Jak się sprintuje?
Nie da się na razie.
Ej, to czekaj, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę!
Ja nagrywam, to ja zabijam.
To poczekaj sekundę.
No kurde.
Jeszcze dwie!
Ja pierdolę.
<laughs>
No dawaj!
Matt,
Ok.
No.
Celownik!
saying?
Uhuhu.
Można biegać, lol. Ej. Zrób Jackassa.
Okej. Hi, my name is Milos and welcome to Jack. Jezu!
<laughs> Lol. Szpile!
Jackass!
Napierdalać!
Jezus Maria!
Nakurwiam węgorza! No, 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 no. <laughs>
Kurde!
Take it personal.
Ej, bo zdechniesz zaraz.
Dupa! Ile mam HP?
Long lagging.
Mało.
Jak to się kuca? What the fuck?
Co?
Ej, ja se kurde, ja se kucnąć, a nagle.
Ja chcę se kucnąć. <laughs>
Ej, patrz się na mnie.
Ej, przypomniało mi się, jak ten. Kurde.
Oh, wait a minute, we're still in here.
Just get them to stop!
Ej, wiesz co C robi?
Co robi?
C.
Jezu.
Ja to.
Ale mi wydupiło. Ej, pamiętam jak ten, jak w trudnych sprawach Dariusz tam coś gada i sze się napić. <laughs>
Sze się napić? Ej, patrz, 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 patrz.
Gdzie ty jesteś? No. The fuck?
You're alive, aren't you?
Lol. Dance, bitch.
A jak? Cza, na balety.
Mamy tam się dostać, dobra. Szkoda, że ten, nie są oznakowani na czerwono wrogowie.
O fuck, sorry.
Pierce, come with me.
Bo w którymś tak było.
Ej, czekaj, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, ej, Jackass.
On. Let's see how you can handle yourself, Mr.
No.
Celebrity. You'll be on mic.
Ale wtedy to było takie piękne, tak strzeliłeś raz i zamiast wybuchnąć, to taka wiązka ognia poleciała w ciebie.
Patrz.
<laughs> A dopiero potem wybuchnęło.
No to, bo patrz, da się tak.
Yes. Jump.
Ej, ile ja mam HP? Gdzie tu jest HP w ogóle?
Z prawej.
To niebieskie?
No.
Lol, gdzie ty jesteś?
No dalej poszedłem.
No sign but we're looking at a stockpile of explosives and chemicals.
Co to jest za broń w ogóle?
Ej, jak się kryć za przeszkodami?
Nie wiem właśnie.
Bo ja nie pamiętam, jak tam było.
Kurde. Ja normalnie miałem na C kucanie, ale teraz nie wiem na czym.
C se wciśnij.
Czekaj. Opcje. C to jest ten.
Dencenie.
Ustaw klawisze i przyciski ogólne. E, Z.
Ja też ogarnę sobie.
Tupnięcie F3, wytyfy?
A co robi kontrol?
Wiem.
Kucanie. No kucanie na kontrolu jest.
Na którym? Gdzie masz kontrol?
No na kontrolu jest kucanie.
Kontrol. Kucanie. Ja sobie na C ustawię.
Dawaj. No.
No już.
No dupa nie ma na kontrolu.
Ej, nie mam na C.
A no nie da się.
<laughs> Ej, może jeszcze nie ma kucania. Może jeszcze nie ma.
No. Jeszcze tego skilla nie ogarnęli.
Snajper. To nie nauczycie mnie grać w Counter Strike'a?
Targets in the next room.
<clears throat>
No bo wiecie, mam tego skilla, nie? Gram od 2 dni w Counter Strike'a.
Ej, co jest? Zająłem pozycję.
Bomba! Ała.
Ustaw się tam.
<laughs> Co?
Ustaw się tam.
A, lol. Po co?
Lol.
No co robisz?
Sekunda, dźwięk za duży. <laughs>
No to kurde ogarnij ten dźwięk, ile razy.
O, teraz gitara. Jeb.
A jak?
O, slow motion! Jeb, jeb, for you, tu, dryj, ryj, tam, pis, dup.
Ale mnie ząb napieprza. <clears throat>
No kurde, nie teraz.
Czy nie teraz?
Co ty żeś zrobił?
Wydupiłem drzwi.
O, patrz, już ci pomogę. A nie, to nie ja.
Jak nie? Szandis. <laughs> Jep, jep, ale dźwięk jest zdupiony. Jakby ktoś dupskiem o lodówkę trzaskał.
Może tak było.
<laughs> Może tak nagrywali co?
Ej, patrz, co jest? Nie mam broni.
Ja też. Trzeba biegnąć.
No co ty robisz, fagasie?
Biegnę.
A ja?
Nie wiem, ja filmik mam.
I wanna run.
<laughs> Ty! To jest ten! Jezu, jak on się nazywał? Ten ze Staga.
Ej, ty coś wciskałeś teraz?
No, spację.
Aha. To ja się tylko patrzę. Na razie.
Ej, ten typek wygląda podobnie do tego ze Staga. Generała, czy jak on tam miał.
To masz po brzuchu masz.
Lol, zabili mnie. Znaczy no.
E tam.
Grałeś w trójkę?
Chwilę.
Lol.
Dostałeś w Johnny.
Piw, paf. Pcium, pcium, pcium.
No i no, what the fuck? Od kiedy lawa jest? No zresztą.
A to nie lawa, <laughs> chyba.
No gdzie ja jestem?
Tu. <laughs> Go, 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 go. Pcium, pcium, pcium.
Kurde.
Ej, lol, nie mogę tam iść, ale kupa. Ej, lol.
Ej, teraz ja.
No. Tyfy.
Skacz, kurde, motherfucker. Ej, to co ja w kosmos mam polecieć?
No.
Jezu! No pole!
Ty masz ten? Quick time'a?
Ta.
Ja też, lol.
Kurde, wciskaj szybko. Spacja.
Lol. Ciskaj.
Ale mi nic nie wyskakiwało. Ja po prostu wciskam.
A ja mam. Wyskakuje mi.
E.
Ja mam cały czas W, lol.
A bo ty jesteś chyba gdzie indziej.
Tak?
Ja teraz coś tutaj odpierdzieliłem.
Ja też.
Dziwne jakieś.
Może.
Miałem wcisnąć prawy przycisk myszy, nie wcisnąłem i ten. I pominęło mi to.
Ja już jestem człowieku wysoko dosyć.
Ja też. No, ciskaj do góry.
Właśnie.
Ciekawe, czy ty też jesteś gdzieś tam.
Drugie coś muszę odpierdzielić.
Ja też.
Znowu coś urwałem.
I wanna work. Spadłem, lol.
Ja też, lol.
Typy.
Kozak. <laughs>
Good job.
Koniec gry przeszliśmy. <laughs>
<laughs> Dlaczego tak mało to ważyło? <laughs>
A śmiałbym się tak cholernie.
Ale jeszcze edytor postaci musi być.
Mhm.
Ale przecież mieliśmy ten... Kosę w brzuchu i co? I tak po prostu wyjebane na to?
Mhm.
<laughs> Lol. Taka tam kosa.
Uwielbienie Ameryki odblokowane.
<laughs> Dobra. Teraz chyba postać będziemy tworzyć czy coś.
Prezydentura do coś tam, doradca, doradca.
Dawaj dalej. No, malina.
Lamina. Teraz będzie kreator postaci.
Chyba, nie wiem.
Musi być, no. O jest, modyfikacja postaci.
No, modyfikacja postaci. Dobra, tworzymy postać. Ja tylko...
Jaką babę robisz?
Nie, ja zrobię sobie ten. Dawaj, odwzorujemy sobie te postacie z Minecrafta.
Co?
Znaczy, takie same kolory, nie? Tak same mikstury mniej więcej.
Jak to się robi?
No masz tutaj wszystko, nie? Potem będziesz mógł wybierać strój, ale sobie postać na razie stwórz.
Mężczyzna, akceptuj.
Płeć, rasa, biała raczej.
Nie, Latynos jest fajny, chłopie.
Budowa.
Albo nie, do dupy wygląda jak żółtek jakiś. To ja może jestem...
Takiego grubasa, Anchoritos. <laughs> Nie, dobra, nie, bo to będzie oglądał. <laughs> Czekaj.
Ja sobie chyba dam na maksa w górę. Najlepiej.
Nie, taki za dużo bice ma.
Kozak właśnie.
Kurde, nie można mu tylko prawej ręki tak przymaksować. <laughs> Ej, nie ma muzy tutaj.
Ja mam.
No?
Dobra, ja daję na maksa, albo kozak wygląda.
Ja se dam... Takiego... O...
Skóra. What the fuck?
Co?
Może się błyszczeć?
Takie bice ma strasznie przesadzone.
Ej, czemu on może być szmaragdowy? What the fuck? Co to za skóra w ogóle?
Dobra, powiedzmy, że taki będzie. Zatwier. Skóra.
Skóry nie daję do dupy, dupy, dupy to.
Szmaragdowca? Ja mu dam takiego...
Wiejskie opalenie.
A niech ma to... Wiejska, Jezu. Nie. Opalenizna bikini. A! Lol. Wiejska, nie, brak opalenizny, wiek.
No.
Taki...
Zero.
Ja mu dam z 20.
A, setkę.
Seksapil, o, to na maksa. <laughs>
<laughs>
Twarz. Znaki szczególne. Nie. Chyba, że...
Gdzie ty masz znaki szczególne niby?
Nie. No już dalej, twarz.
Twarz. Aha, znaki szczególne to nie.
Ciemię.
Co to?
Nie chce mi się twarzy edytować.
Też się nigdy nie chciało, za dużo roboty.
<laughs>
Ale oczy można zmienić i brwi. A nie, brwi też.
No, ja bym se... Brwi. Takiego weźmiemy. Powiedzmy, że na tyle.
Quasimodo można zrobić!
Zrób! Dobra, to będzie koks. Tak. Ale czemu ja muzyczki nie mam? O, będzie taki wkurwiony. Dobra.
Jakie oczy jak u żaby! Ej,
Takie, weź najbardziej szerokie daj.
jak dać default?
<laughs> Co, wyjdź z tego.
O, dobra. Jezu, a już się przestraszyłem.
Ja wezmę takiego koksa zrobię.
O, kolor oczu. Dał sobie takie.
Ej kurde, ile było domyśleć? Jaka jest wysokość gałek ocznych domyślnie?
Głęboko... Wysokość?
No.
37.
Dobra.
Uszy.
Wielkość oczu, lol.
No, zarąbiste.
Jest dam na 0.
Usta. O, usta mogę zmienić w sumie. Kurde, ale tutaj wszystko tu można edytować, pozarąbało ich.
Ale wkurwiony, lol, na maksa, ty robię takiego. Nie.
Podbródy. Ej, za dużo roboty, ja tutaj nic nie przedstawiam. Włosy. O!
Jak on wygląda, ty. <laughs> Czekaj. Wielkość gałek ocznych. Jaki koks. Czekaj.
Ej, ej, zrobię sobie ten.
<laughs>
Takiego Dana.
O lol. Co?
Ryana Dana. Czasne. Taką...
Patrz! Że jak to zobaczysz? Nie, nie, robię takiego karykaturę, kurde, bo nie mogę. To jest zbyt epickie, żeby tak to marnować.
Ja nie, ja robię ten.
<laughs> O lol. Czekaj. Zrobię mu takie... Ty moje jojo zrobię.
Co?
Tak mu głowę wielką zrobię. Jakie oczy! O lol. Padniesz, jak to zobaczysz.
Ej, jest tu jakieś afro?
Jest.
Gdzie? Luźne, mafiozo.
Jezu, jak on wygląda.
Mnich.
Czekaj, wezmę sobie te włosy usunę na razie, żebym widział kształt głowy. Gdzie jest brak? Jest brak, dobra. Jaki baniak! LOL! <laughs>
Tak?
Jaka bania! Jak on wygląda? Brwi, brwi to zrobiłem mniej więcej. Oczy były, kolor oczu.
<laughs> Dobra. To mi pasuje. Uszy. Jakiś zmutowanym walniemy. Takie blisko, o, dobre. Takie krzywe, lol. Odstające! O Boże! Jaki kosmita z tego wyjdzie. Lol, serio? Ej, padniesz, jak zobaczysz moją postać. Jaki elf!
Będzie ci się tym dobrze grało?
No wiesz, że potem można zmienić.
A.
Jaki elf, o człowieku. Policzki, skronie. Jezu. Może tu damy najmniej, żeby miał taki spłaszczony ryj, o. Nie, tutaj więcej. LOL. O, coś takiego. <laughs>
Ja pierdzielę za...
Jezu, co to jest?
LOL, Grodzką mogę zrobić!
Trup. Jaki ryj! O Boże, jakie spłaszczone policzki. Nos. Taki krzywy nos mu zrobię. Jaki gargamel. Tej.
Rób, że normalną postać i pierdziel.
Nie. Na początku chciałem, ale kurde, jak zobaczyłem to... Nie, nie da się.
No a afro, kurde, co to jest za afro? Jakieś takie małe! Ja chcę O, jest afro świętych.
Nie, taki gruby kino. Dzięki, ale... O Boże. Ten, kto tworzył ten edytor, jest chory.
LOL, można monobrew czasnąć.
No. <laughs> O lol. To sobie zostawimy. O Boże.
Osobowość.
Jaki kinol. <laughs> Nie, trochę za dużo. Taki? Dobre, będzie taki mały fajny. Zawsze dużo robiłem. Usta. Wypukłe. Jaki usta! O człowieku.
Czekaj, cicho.
<laughs> O lol. Jaki dzióbek.
Ej, dziubek zrobiłem.
Co za gość.
Duckface. <laughs> Dobra, to zostanie. Jakie wielkie usta. Dobre. Co mi się podoba. Jeszcze podbródek. Taki wąski chyba raczej. Nie, szeroki. <laughs> Jak to wygląda? Z profilu, człowieku. Jak to zobaczysz, to umrzesz.
Dobra, zrobiłem.
Ja jeszcze muszę zrobić żuchwę.
Kurde, weź szybciej! <laughs>
Kończę już. <laughs> Dobra, mam ryj już. Teraz włosy. Głowa.
Ja mam afro. Takie kozackie, chłopie.
Serio? Jak moja postać wygląda w afro? <laughs>
Co?
O Boże! Jezu, jak ty to zobaczysz? Nie, to z tym nic nie wygra. To jest epickie.
No dobra, dawaj.
Czekaj, jeszcze zobaczę, jakie są. Dredy. Jezu, ale tych włosów jest. Nie, dobra, nie chce mi się szukać. Nie ma czasu. Czekaj.
Weź pierwsze lepsze. Ej, tam była fryzura na Grodzką, chłopie.
O, to jest epickie. Dobre. Zarost. Dali. <laughs> Jaki dziółek. O
No dobra, już gramy.
no czekaj. Balbo. Nie, dupnie jest zarost. Damy jodełka.
Szybciej! Ej, ty nagrywasz?
Brak zarostu, no.
Lol.
Naturalny kobiecy brwi. Monobrew.
No to daj. <laughs>
<laughs> Dobra, czekaj, co jeszcze zostało? Makijaż nie chcę. Głos. <laughs>
Daj kobiecy pitch na najniższy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zrób taki głos kiny. <laughs>
Nie, taki podstawowy pasuje do tego. Dobra, akceptuj, komplement.
Szybciej.
Dobra, to może być, drwina. Pieski życie, <laughs> okej.
No!
Galeria...
Nie galeria. A co w galerii można?
Nie wiem.
To jest...
Dobra, moja postać. Rozpocznij grę. Mogę jej dać nazwę?
Nie.
Nie czekaj.
Co?
Ej, jak dam rozpocznij grę, to się zapisze ta postać?
Tak.
Bo jest czy opuścić tworzenie postaci.
Tak. O, okej.